Hej, hej, witam cię w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pogramy sobie w Among Us. Jest to odcinek specjalny, bo posklejałem go ze streama, który odbył się na kanale JaRock. Tak, przeszedłem do drugiego etapu konkursu. Jestem wśród 20 streamerów, którzy streamują właśnie na kanale JaRock. W trzeciej fazie to społeczność będzie wybierała, kto ma w tym Jarocku zostać, więc bardzo liczę na waszą pomoc. Jakby tego było mało, wczoraj grał ze mną Dawid z kanału yachuprodukcja i to właśnie on między innymi będzie razem ze mną w tym odcinku. Jeżeli spodoba Ci się ten odcinek, pamiętaj, aby zostawić łapkę w górę, zasubskrybować ten kanał z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco i skomentuj ten film, jeżeli chcesz więcej Among Usa. Do tego, jeśli chcesz mi pomóc, pamiętaj, aby użyć mojego kodu VersoYT w swoim sklepie Fortnite, w swoim sklepie Rocket League oraz w swoim sklepie Epic Store. Bardzo mi to pomaga, naprawdę. A ja już więcej nie przedłużam i zaczynajmy. Dodam jeszcze tylko, że pierwszej gry nie nagrałem całej, więc całkowicie jej nie wstawiłem w odcinek. Odcinek zaczyna się od drugiej gry. Baw się dobrze. Co? Mam znowu impostora. To się nie zdarza często, słuchajcie. Ja w swoim życiu rzadko kiedy mam impostora, naprawdę.
Mam jednego impostora jak coś. Dobra, to ja może zadam pytanie. Bo jak się do nawigacji wchodzi, to ciężko. To jest tylko jedno wejście, nie?
Tak, no.
Tak.
No to widziałem, jak niebieski wchodził i po czym pojawił się w adminie. <laughs>
Niebieski to jaki? Ja jestem niebieski.
No tak. <laughs>
Kurwa. <laughs> Da się wyłączyć te kamery?
Nie.
<laughs>
Ale tak idealnie patrzyłem, mówię, dobra, wchodź do nawigacji, mówię, co?
Ja mam wrażenie...
W adminie jest, jak to jest możliwe?
Ej, mam wrażenie, że mam drugiego, różowy, bo on przechodził koło ciała i tak jakby je ominął.
Jakiego ciała? Nie przechodziłem obok ciała.
A, przechodziłeś.
Gdzie?
No koło nawigacji.
Jak ja nie byłem... Znaczy ja przeszedłem, chciałem pójść dołem, ale nie byłem w nawigacji.
No ale to było widać, bo było w przejściu.
Ja nic nie widziałem.
Oby ten drugi was wybił. <laughs> Dobra, ja muszę zobaczyć, gdzie jest ten, gdzie jest Rudzielec. Zamknijmy ich tutaj. Niech kombinują, niech się wyzywają nawzajem. Dawid coś długo kartę robił, nie? <laughs> Rudzielec to ten, co zwentował. No, możesz go, Rudzielec, możesz, możesz.
Gdzie?
Security.
Myślałem, że Jacha wywalił, żeby mieć jakieś szanse.
Z kim z was się minąłem teraz na O2?
Ze mną. Byłem, liście sprzątałem.
Dobra, poczekajcie. Rudzielec, a ty gdzie byłeś?
Ja teraz naprawiłem reaktor z Quasi.
Dobra.
Jeszcze ze mną byłeś.
No,
Miko, Piko, gdzie byłeś?
Ja zrobiłem zadania przy... Nie, jeszcze nie zrobiłem skana. I ten u góry byłem.
No.
A gdzie u góry?
Na samej górze w kafeterii.
A skąd tam przyszedłeś?
W ogóle Rudzielca nie podejrzewa, nie?
Dobra.
Jak nie ma Jacha, to robisz bambuko każdego. Jak on się pojawia, to już przegrywasz. To prawda, no, to prawda.
Jak zawył reaktor, to pobiegłeś w prawo, ja mówię, co jest? I pobiegłem za tobą i cię nie mogłem znaleźć, ale to luz, dobra. Jak mówisz, to jest możliwe, że tak pobiegłeś, musiałbyś po prostu biec cały czas.
Pamiętasz, Yachu, kto był z nami w adminie?
Na pewno w przejściu z admina był właśnie różowy.
I właśnie
Ja jeszcze byłem w adminie.
Pozamykałem im drzwi i mówiłem, że będą się wyzywać.
Zamknęły się drzwi.
No.
I jeszcze, no, plus dodałbym jeszcze poprzednią rundę, że Quasi oskarżał Miko Piko, to ja bym zagłosował jednak na różowego.
Może.
Dobra, jak chcecie. Może być?
<laughs> Widzisz? Ale ja nawet jako dych, ja już jestem w stanie coś zrobić, nie? <laughs> A będzie, jaki wkurzony będzie. <laughs> Skisłem trochę teraz, nie? Skisłem w opór, słuchajcie. Skisłem. Pa, jak patrzysz na kamery, chłop. Chłop, co całe życie na kamerach siedzi. Rudzielec co okazji nie może wykorzystać. No najgorzej. Ja robię co mogę, no. <laughs> Jeszcze światło zgasiłem.
Gdzie?
Osoba martwa w Midbayu.
Widziałem na adminie, jak ktoś właśnie skakał na wentach pomiędzy elektrykiem, kamerownią a medbayem.
No ja z tobą byłem w Sagi w adminie.
To ja bym do Rudzielca.
Ja byłem w korytarzu obok kamery.
A ma ktoś jakieś taski jeszcze?
Ja skończyłem.
Ja już wszystkie zrobię.
Dobra, według mnie jest Rudzielec podejrzany, ale ja bym skipnął na razie.
Rudzielca podejrzewa, bo był z nim zamknięty. Pa! Zagłosował Quasi. Na Quasiego powinni teraz zagłosować, jak on głosuje na wszystkich po kolei. Wam przegryw, bo taski, no taski lecą ostro, naprawdę. Myślę, że to już koniec będzie. Musiałby dwóch zabić, a nie da rady raczej. Chociaż... Dwa. Nie rób, Rudzielec, nie rób, nie rób, nie rób. 17 sekund. Kill!
No to już jest po grze. Koniec.
Nie, no moim zdaniem to Rudzielec.
Trudzielec jest.
A ja chciałbym coś powiedzieć. Tutaj quasi w każdej rundzie, jak chcieliśmy wywalić Versa, znaczy wywaliliśmy go od razu pierwszy. Verso? A, może być. Teraz każdy skipnął, on jako jedyny na mnie zagłosował. Jakby chciał się pozbyć.
Byczku, bo się już trzecią rundę zachowujesz dziwnie.
No właśnie, ja ciebie, Rudy, widziałem, jak ty czekałeś specjalnie z tym kodem, nie wpisywałeś go.
Nie no, dopiero co dobiegłem do tego. Jeszcze zmisowałem raz w guzik.
Nie no, myślę, że Rudzielec mogliśmy zginąć.
Rudzielca nie są mnie, no.
Dobra, wywalcie Rudzielca, jak nie to mnie.
Dobra, jest.
Kurczę. Ciężko, ciężko.
Jakby ci się udało tam SJ-a zabić, to byś miał ugrane, stary. <laughs>
No.
Jakbyś zabił tego typa, co o dwa naprawia, to byś wygrał.
No.
No, to by było ugrane.
Ale tam już Sagi dobiegał i by mógł zreportować.
No nie, bo tam były 2 sekundy chyba do końca.
Ukryłbyś ciało.
O ja, dwa taski w navigation mam. No proszę. Dobra, mieliśmy dwie giereczki jako impostor. Obie przerąbałem bardzo szybko. <laughs> Ja bym musiał Jacha bardzo szybko zlikwidować, a nie szło. Nie dało rady. O nie, mam te głupie z tym, z kanistrem. Matek, nie wiem, jakoś tak dziwnie, nie wiadomo skąd przybiegł. Ja idę zrobić kartę. No i electrical, uwaga, 3 taski w electricalu. Najgorzej. Ja się wywalę. Ja zawsze pierwszy ginę, pierwszy wylatuję ze statku. <laughs> Stream snajpią mnie, no nie ma innej opcji, no stream snajpa jak cholera. To jest jedyna możliwość. Przecież to niemożliwe, żeby byli lepsi ode mnie. <laughs> Quasi coś za daleko od tego stoi, nie? Tak na środku sobie stał. Nie podoba mi się to. Będę na Quasiego wjeżdżał. Zostały mi 3 taski do zrobienia, z czego jeden jeszcze będzie podwójny. Mamy połowę tasków w ogóle zrobioną, a jeszcze nikt nie zginął. Albo jeszcze po prostu ciała nie znaleźliśmy, nie? SJ Quasi. Quasi dziwnie stał. A SJ ten. SJ fejkowo taska.
Siemano wszystkim. Wszyscy żyją, czy ktoś nie żyje? No, wszyscy żyją, no to super.
Jest tutaj taka jedna osoba, która tak dziwnie chodzi strasznie i zatrzymała się w momencie, kiedy zawył alarm, co wygląda jakby włączała, plus cały czas tak dziwnie chodzi, nie wie, w którą stronę pójść, cofa się, przechodzi i tak dalej.
Tak. Jakby szukała fraga cały czas.
Macie podejrzenia, o kogo może chodzić?
Dobra, ja mam dwa podejrzenia. Nie wiem, czy mogę już mówić po nikach.
No mów, ja na razie nie mówiłem, bo zobaczymy, czy to potwierdzi się.
Dobra. Dobra, ja bym chciał, żeby Quasi mi powiedział, czemu przy adminie tak dziwnie stałeś na środku korytarza.
W jakim sensie przy adminie?
No przy adminie, tam gdzie się uploaduje pliki, to tam stałeś na samym środku, nic nie robiłeś. Dopiero jak ktoś podbiegł, to się ruszyłeś.
Bo ja się patrzyłem, jakie taski mam zrobić.
Dobra, i jeszcze mam jedno podejrzenie, ale to się... no nie dam sobie ręki za to uciąć. Wydaje mi się...
Quasi, jakie... Ja się mogę na chwilę zająć.
No.
Quasi strasznie dziwnie to wyglądało, że jak się mijaliśmy w lower engine, to ty się nagle zatrzymałeś i bum, nagle reaktor się włączył. To tak jakby się zatrzymał, włączył reaktor.
Bo ja chciałem zobaczyć, czy verso wskoczy task.
Bo ja nalewałem paliwo.
Dobra, a ty jakie taski zrobiłeś?
Wszystkie.
Wszystkie.
Takim dziwnym zatrzymywaniem się, no nie wiem, ja dopiero co skończyłem, także... A zasuwałem jak porąbany, jakbym Formułą 1 jeździł, nie?
Jakby nie wiem, strasznie dziwi mnie to, że ani jednego fraga nie poszło.
No ja właśnie jakby nie mówiłem niku specjalnie, ale moim podejrzeniem właśnie był Quasi, bo nie chodził.
Ej, a w ogóle może, słuchajcie, może zrobimy tak po prostu, że skipniemy sobie, bo i tak żyje nas na tyle dużo, dokończymy taski i dziękuję, co?
No ja już zagłosowałem, ale możemy, no.
No dobra, ja sobie skipnę. Komu zostały taski?
Mi jeszcze.
Mi chyba.
No dobra, to idziemy najpierw za Sagi, potem za SJ i mamy wina, dziękuję. To było dziwne, Sagi. To było w opór dziwne. Win nadchodzi, no. <laughs> Jak zamknął!
I co? Kto był?
Ej, nikt chyba nie zginął chyba, co?
No!
Nikt nie zginął.
Quasi byłeś?
I kto był?
Nie byłeś?
Co?
Ja byłem z Rudzielcem.
I kto?
Roli rozdzielec.
Lol.
Halo, jeszcze raz, kto był?
Roli rozdzielec.
Ja byłem i Rudzielec.
Aha.
A, okej.
Aha.
Oho, o kurde, dwa.
Wow! A nie, dobra, dwóch.
Trzy.
Trzy, a nie, bo jednego wyjebało, no tak.
Nie, dwóch, bo to wyszedł. <laughs> No, no.
Byłem w komunikacji, robiłem przesył danych. Widziałem Wersiaka, jak sobie szedł w stronę storage'a. Miałem shieldsy, więc poszedłem w prawo.
No, ale ja shieldsy zrobiłem najpierw.
Zrobiłem i poszedłem do nawigacji i tam było ciało.
XD, no to beka z ciebie, Sagi, od razu na ciebie głosuję. Robiłem shieldsy.
Nie. Sagi ma rację, bo patrzyłem na adminie, to ciało już tam leżało.
Fy, ty, fy. <laughs>
Ale czekaj, co? Jak w adminie możesz wiedzieć, czy tam ciało już leży, czy nie?
Bo było ci pokazane, że ktoś tam jest, nagle on wszedł i od razu report. No.
Nie wiem, na
Naokoło rogu, nie?
moje to teraz go chronisz, bo ja też jakby z takiego widziałem po prawej stronie.
Nie, no tak, był po prawej, widziałem, jak był w komsach, w hitsach.
No właśnie, a ciało w nawigacji, no to... No nie wiem, ja mam moje podejrzenia, musimy kogoś wyjebać, bo jeden double kill i po grze, ja głosuję Sagiego.
Ja od razu wam powiem, że byłem w nawigacji, to prawda? I to dlatego, że miałem dwa taski. Miałem rakietkę, którą trzeba było przesunąć i miałem nawigację.
To kogo wywalamy?
Ja wołtuję na Sagiego.
Nie wiem, ja na Wersiaka
Chłop na mnie od razu wskoczył w ogóle, jakby z książki czytał.
Bo widziałem cię, jak biegałeś, no.
Srałeś. Myślę, że to może być yachu z Matkiem. Bardzo, bardzo szybko im idzie. Pójdę sobie najpierw do elektrowni. Z tego względu, że tam zawsze jest problem. Welczyk się zawiesił, nie? No proszę.
GG, panowie.
No to nieźle.
<laughs>
Zapomniałem powiedzieć, miałem powiedzieć, że widziałem też Awersiego w dwójce.
Sagi jak na mnie wskoczył.
I on uciekł, jak się go zobaczyłem.
Ogólnie powiem wam, że strasznie ciężko się na touchpadzie gra. Ja stałem przy Quasim i go zabijałem z 5 sekund, bo nie mogłem trafić.
Na Q jeszcze można przecież zabijać.
No i tak musiałem zrobić, tylko musiałem przypomnieć, jak to się robi.
Ja zawsze na Q zabijam.
Ta, poważnie nie wiedziałem, że tak się da.
Po czym można? Po czym można?
No na Q i na E można chyba coś jeszcze na E było.
Ja jeszcze pod kontrolę chyba można zabijać.
Na E chyba po prostu klikasz ten w taskach.
Jaka beka, dobrze wiedzieć takie rzeczy. Ja tu cały czas myszką klikam. Co? O, to mamy ugrane.
Dobra. Pozycję poproszę.
Ja byłem...
Ja aktualnie siedzę z Quasim w adminie, więc to nie może być on.
My nie wiem.
W sensie nie on tego fraga nie zrobił, tylko tyle powiem.
Ciało jest, jak jest elektryk, to na dole.
Chłop jak self-reportował.
Ja szedłem od lewej strony. Najpierw poszedłem w lewo. Poszedłem w dół na lower engine i potem w prawo i tam już leżało ciało. Chyba że ktoś zabił i poszedł w prawo.
Verso do nas teraz dobiegał.
Tak?
No, czy nie, czy tylko
Nie, wydawało mi się, że byłem na weaponsach cały czas.
Nie, był cały czas na opasku.
był cały czas? A, to po prostu mi się pomyliło.
Ja nie wiem, co wy do mnie macie, typy. <laughs> Przecież ja mam impostora raz na ruski rok.
Kto to powiedział?
Rudzielec.
A czekaj, kto naskakiwał?
A gdzie ty byłeś?
Rudzielec.
No bo cztery osoby były w Wayne'sach.
Ja byłem na samym początku.
Jak chcecie, to możemy skipnąć, bo ciężko, tak jak znowu, tak jak często powtarzałem, ciężko jest na jedną osobę wytopować, kto to może być.
No w zasadzie...
Ale ja bym uważał na Verso.
Ja bym na Rudzielca uważał.
Jakby nie zagłosuję na niego, ale ja bym po prostu na niego uważał.
Aha. To beczunia. Chłop jak mnie sprzedaje.
Ciało jest w tym, w adminie?
Nie, jest pod adminem.
Ej, dwóch nie żyje.
Ja, to nie wiem.
Kogo ja minąłem teraz?
Mnie i Quasiego, ale właśnie Yahoo stamtąd szedł, bo jest pod adminem ciało.
Tak.
Tak, ale ja byłem z Matkiem i z Mikropiko, jak się rozdzielałem. A kto nie żyje? Kogo zabili teraz?
SDja.
Żygo tam nie było. Tam był różowy tylko.
I Rudzielec też nie żyje.
Czekaj, ciało jest pod adminem?
A Rudzielec był wcześniej z Quasim.
No.
A chwila, Quasi, co, bo ty teraz wychodziłeś z admina.
Myślę, że tak, Kosin.
Ja byłem w elektryku, a w adminie upload robiłem.
Pewnie. No w elektryku byłeś z Rudzielcem i tam były drzwi zamknięte.
A gdzie poszedł Mikropiko, jak się z tobą spotkał, Matek?
No poszedłem na dół, właśnie ja znalazłem ciało właśnie.
Byłeś z nim cały czas, czy nie?
Nie wiem, chyba na dół poszedł.
No na dół poszedłem, znalazłem ciało od razu.
Nie pamiętam. No.
Poszedłem, bo Matek poszedł w górę.
Ale ja tam nikogo nie mijałem przecież.
Matek przecież poszedłeś w górę, to nie wątpię, żebyś to był ty. A fioletowy? Bo fioletowy wcześniej
Dla mnie, w sensie, ja tam nikogo nie minąłem, więc to, w sensie przechodziłem tą drogą, więc jakby tam było ciało, to mnie zgłosił.
No dobra, a Quasi ty gdzie poszedłeś, jak wyszedłeś z elektryka?
Do admina prosto.
I ktoś cię tam widział, tak?
No.
Bo tam
Quasi, kto cię widział?
No, Rudzielec mnie widział.
No a Rudzielec nie żyje.
Rudzielec w storage'u poszedł w inną stronę niż ja.
W stronę światła poszedł.
No ja nie wiem, ja widziałem, że wyście tam byli we dwójkę zamknięci w elektryku, to wszedłem od razu zobaczyć, co tam się stało, czy nikt nie żyje. Czy nikt nie żyje. Czy nikt tam nie leży?
No i nikt nie leżał, nie?
No nie, nie leżał. No ale nie widziałem, gdzie pobiegłeś, dlatego pytam. Mówisz, że w prawo szedłeś, tak?
Tak.
Zamknijmy sobie tu i tu. Gdzieś double kill jakbyśmy zrobili, to był kozak.
Dobra.
No, nie spodziewałem się.
GG.
wiedziałem.
też wiedziałem.
To mogliście zgłaszać, no czemu nie zgłaszaliście?
Wiedziałem, fioletowy, że ty jesteś, bo na początku tylko ty z nami, w sensie z nami nie było.
Tak, tylko ja poszedłem w lewo i potem jeszcze zgłosiłem jak debil, więc się wrobiłem tym strasznie.
<laughs>
A ktoś zgłosił ciało akurat, nie wiem, sekundę po tym, jak ja Rudzielca zarąbałem.
No.
<laughs>
Ale wiesz, że widziałem, jak wskakiwałeś do Wenta i wyskoczyłem.
Ja wiem, ale ja specjalnie ci pokazałem.
Wskoczyłem sobie do Venta, jak on robił te memory, nie? Na engine.
A ja chciałem... Ja już wyłączyłem, odbiegam, ciachnął mnie.
Dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeśli tak, to oczywiście zostaw łapkę w górę, zostaw subskrypcję z dzwoneczkiem, aby nie pominąć żadnego materiału, który pojawi się na moim kanale. Do tego, jeśli chcesz mnie wesprzeć, pamiętaj, aby użyć mojego kodu VERSOYT w swoim sklepie Fortnite, w swoim sklepie Rocket League oraz w swoim sklepie Epic Store przy zakupie jakiejkolwiek gry lub dodatku. Bardzo mi to pomaga. Dzięki wielkie za oglądanie i trzymaj się. Na razie, cześć!